Ale ładnym driblingiem go minął. Nietypowym.
Za bezpieczny weekend pozostaje bez punktów w Superlidze na Kuźnikach i wygląda na to, że jest coraz gorzej. O ile dwa pierwsze mecze przegrali minimalnie jedną bramką, to już w starciu z Elitą Nowy Dwór odstawali zdecydowanie. Do przerwy co prawda łagodnie 0-2, ale po zmianie stron już zdecydowana dominacja białych. ZBW przełamało strzelecką niemoc dopiero w momencie, gdy stracili 7 bramek. Największym atutem Elity było to, że udział przy ich golach miało aż 8 graczy. Potwierdza się, że gdy trzeba, mają liderów, którzy pociągną drużynę w ciężkiej sytuacji, ale jak tylko trafi im się rywal w słabszej dyspozycji, pokazują, jak szeroki jest ich repertuar ofensywny. Skoro już mowa o ofensywie, to trzeba wspomnieć o starciu w pierwszej lidze. MPK Wrocław i FC Welikante Wrocław najmocniejsze punkty mają właśnie w ataku i w bezpośrednim starciu nie zamierzały tych atutów ukrywać. 6-3 dla MPK to rezultat wielu bardzo miłych dla oka akcji z obu stron. Mocniejsza końcówka w wykonaniu MPK przeważyła szalę na ich korzyść i pozostają niepokonani już w trzecim meczu. Zostajemy na chwilę w pierwszej lidze. W starciu w dolnych rejonach najniższej klasy rozgrywkowej doszło do meczu niepokonanej, ale i pozostającej bez zwycięstwa ekipy ZKS Kuźniki i APS Kąty Wrocławskie, czyli drużyny bez ani jednego punktu. Co wiemy po meczu? To, że fioletowi zaczęli sezon od 3 remisów, a czerwoni cieszyli się z premierowego punktu. Więcej o starciu snajper czerwonych.
Nie, wydaje mi się, że im to właśnie przeszkadzało, że jest ich tak dużo, bo wybijali się po prostu z rytmu, co nie? My byliśmy jakby cały czas na grze, co nie? I dlatego No jakby powiedzieć, no i oprócz tego zagraliśmy troszeczkę mądrze, co nie, taktycznie.
Doświadczenie.
Cofnęliśmy się, no doświadczenie, dwa mecze przegraliśmy, ale nauka nie poszła w las, jak widać, co nie, jesteśmy zadowoleni bardzo, bo troszeczkę morale drużyny nam opadły po tych dwóch porażkach, no ale widać, że dzisiaj już wszyscy są zadowoleni, zagraliśmy dobry mecz z młodymi chłopakami, jest okej, jest w porządku.
Skąd pomysł, żeby przyłączyć się do Wrocbalu?
Tutaj koledzy, bo ja ogólnie to gram w piłkę, co nie, na poziomie Old Boy, na 45, na 35, także gram w reprezentacji Wrocławia Old Boy plus 50.
Mhm.
Napomknę tylko, że jako ostatni strzeliłem dwie bramki Lechowi Poznań w tamtym roku na turnieju międzynarodowym na Oporowskiej.
Mhm.
A dlatego po prostu chłopaki się skrzyknęli, bo kochają piłkę. Ich dzieci grają w klubie, w Kątach wrocławskich i doszli do wniosku, że skoro dzieci grają, oni też mogą spróbować i dlatego się zebrali i jesteśmy.
Jakieś oczekiwania na ten sezon, czy...
Tak, jeden punkt. Już go mamy.
Aha, czyli gratuluję.
No. Chcieliśmy, to co chcieliśmy uzyskaliśmy, także tutaj nie mamy, my nie mamy jakichś ambicji. My tutaj nie szukamy zawodników na siłę, są tylko widać, chłopaki tutaj są, jakby powiedzieć, troszkę nieograni, co nie, ale po prostu najważniejsze jest serce, wola walki i to, że jesteśmy, że wypijemy razem piwo po meczu.
Mhm.
Co więcej potrzeba.
No i bardzo dobrze. Po deszczu pojechałem tu dzisiaj.
Mecz Blitz z Wybrzeżem Klatki Schodowej w pierwszej połowie w statystykach zapisał się tylko raz, ale od razu z przytupem. Czerwona kartka dla Dudy nie ustawiła jednak spotkania, bo mimo że niemal do przerwy Blitz grał w osłabieniu, nie stracił bramki. Spotkanie otworzyło się w drugiej połowie. WKS strzelił pierwszego i ostatniego gola w meczu, ale po drodze stracił 3 i serię wygranych meczów skończył na jednym. Blitz natomiast regularnie w tym sezonie mecze kończy różnicą jednej bramki. Dwa wygrał, raz poległ. Kuchcik Kuźniki podejmował prezesów i zaczął zdecydowanie lepiej. Już po 10 minutach prowadził 2-0, jednak nagle role się odwróciły i to rywale zaczęli strzelać. Do przerwy mieliśmy już remis, a decydujące okazało się trafienie Jaskulskiego z 27 minuty. Wynik mógł się jeszcze zmienić, ale już żadna z ekip mimo kilku okazji nie trafiła do siatki. Na koniec zachęcam do obejrzenia skrótów z pierwszej ligi.
Z przodu jest Kuba, Ciumek i Merc.
Pierwszy to mecz Core Services z Leroy Merlin.
I Maciek się zmienia z przodem. No i wiecie, kawałki po kawce sobie chłopaki. Wynik nie jest najważniejszy, ale wygrał.
Grali, chcecie się wiedzieć. Pamiętajcie, brzuchów nie może być widać. I tak jak zawsze, piłka na mnie, jak powiecie, co mam robić, nie? Dobra. To wygramy mecz!
Drugi to Kolian Team KS Maślice. O nim opowie nam gracz niebieskich.
Dwa mecze bez bramki, a teraz się rozkręciliście, tak?
Tak, na szczęście się już udało nam. Mieliśmy trudną przeprawę na początku, ale myślę, że jest to kwestia tego, że po prostu zaczęliśmy. Budujemy ten skład, budujemy ten klub od samego początku, zaczynamy taką grę, że tak powiem, z innymi zespołami, pod presją trochę, więc ta gra jest troszeczkę inna, ale myślę, że z czasem też z meczu na mecz będzie coraz lepiej i to dzisiaj też pokazaliśmy. Myślę, że te 5 bramek na pewno nam bardzo dużo dało, jesteśmy bardziej zbudowani do kolejnych meczów i myślę, że to będzie już szło w bardzo dobrą stronę. Zaczynamy od tego, żeby ruszyć w B-klasie, więc to jest docelowo naszym takim celem jest gra na dużym boisku. To jest taka mała przeprawa, mały trening dla nas, więc chcemy się też sprawdzić. Chcemy się sprawdzić też na tle innych zespołów. No i mam nadzieję, że z meczu na mecz będzie to wyglądało coraz lepiej. Przynajmniej teraz już pomału jest to dobra droga do tego, żeby tak to wyglądało, więc myślę, że będzie z meczu na mecz znacznie lepiej.
I Łukasz, przyjmujesz to.